Czy wiesz, jaka jest najprostsza droga do tego, żeby osiągnąć pokorę? Więc powiem Ci, że jest to przyjmowanie z cierpliwością i z radością drobnych upokorzeń, które przeżywamy codziennie albo w różnych sytuacjach. Zdarzyło mi się pewnego razu, że na jednej z modlitw wspólnotowych musiałam grać na gitarze razem z drugą siostrą i musiałyśmy też prowadzić śpiew. Więc wszystko szło bardzo dobrze do pewnego momentu, <laughs> kiedy to zaczęłyśmy śpiewać jedną piosenkę, która jest bardzo prosta, bardzo znana i śpiewamy ją bardzo często, ale nie wiem z jakiego powodu zaśpiewałyśmy ją beznadziejnie. Nie weszłyśmy w ton, zaśpiewałyśmy zupełnie inną melodię. Nie wiem dlaczego, bo była to piosenka bardzo prosta. No ale tak czy siak nie wyszło nam. I oczywiście spowodowało to wybuch śmiechu wszystkich sióstr, łącznie nasz również. I śmiałam się z tej sytuacji. Nie wiedziałam, dlaczego tak naprawdę wyszło nam tak dziwnie. I po zakończonej modlitwie, po zakończonym uwielbieniu, jedna z sióstr zbliżyła się do mnie i powiedziała: wiesz, że ja czułam się tak beznadziejnie, naprawdę nie podobało mi się, nie chciałam tam być, miałam wielkie utrapienie, ale w tym momencie, jak zaśpiewałyście tą piosenkę, <laughs> to coś się we mnie rozluźniło, otworzyło mi się serce i wszystkie złe przeczucia, wszystkie złe uczucia mi przeszły. Później inne siostry powiedziały mi też, że nie mogły wejść w tą modlitwę, coś im przeszkadzało i od tego momentu wszystko ustąpiło. Więc ta sytuacja pozwoliła mi zdać sobie sprawę z tego, że często Pan Bóg używa właśnie takich drobnych upokorzeń, drobnych błędów, które wcale nam się nie podobają, bo nikt nie lubi się mylić czy potykać. Chcemy zrobić wszystko jak najlepiej. Ale jeśli przyjmujemy z otwartym sercem takie właśnie drobne upokorzenia, to Pan Bóg po pierwsze pozwala nam wzrastać w pokorze, a po drugie może też używać tych sytuacji, żeby pomóc innym osobom.